Marka Diablo przez lata wychowała całe pokolenia graczy. Produkcja Blizzarda wyznaczyła kierunek rozwoju gier hack and slash, ale niewiele osób sobie zdaje sprawę z tego, jak bogata jest historia tego uniwersum. W końcu wchodzimy do gry, naparzamy w demony, rozwijamy postać, a fabuła ma być tylko dodatkiem. Wiecie, kim są Nefalemowie? Jak narodzili się Archaniołowie czy Mroczna Trójca? Jak Diablo jest w stanie powrócić w każdej odsłonie gry? Ja jestem Siomer i zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka o lore Diablo. W dzisiejszym odcinku usłyszycie gościa specjalnego i mam nadzieję, że takie duo wam przypadnie do gustu. Zaczynamy! Mitologia świata Sanktuarium została dokładnie opisana w Czarnej Księdze Lamesena, mędrowca, który studiował magię Skatsimi i wpływ najwyższego zła na świat śmiertelników. Księga ta zawiera historię stworzenia oraz wskazówki, jak pokonać pierwotne zło. Zaginęła, gdy członkowie kościoła Zakarum postanowili wyplenić zło, ale jak pokazała historia, ulegli manipulacjom Mefisto i upadli jak wielu przed nimi. Po wielu latach została odnaleziona w Kurast przez bohaterów, którzy deptali mrocznemu wędrowcowi po piętach. Została ona przekazana Deckardowi Cainowi, który następnie zawarł te szczegóły w swojej księdze.
Sposób stworzenia wszechświata Diablo wyglądał niemal identycznie jak w wielu aktualnie znanych na świecie mitologiach, od Wielkiego Wybuchu, ale chyba jako jedyna zdradza, co było przed nim. A była nią pustka, w której istniała perła, stanowiąca centralny punkt istnienia. W jej wnętrzu znajdowała się potężna, śniąca istota zwana Anu. Przypominający budową człowieka byt stworzony był z diamentu. Anu był jedyny, który funkcjonował w ramach perły. Zawierał w sobie dobro i zło, światło i mrok, czy radość i smutek. Z niewiadomych nam przyczyn w pewnym momencie przebudził się. Przez eony udoskonalał swoją czystość i perfekcję. Jednak wiedząc, że ma w sobie dobro i zło, nie będzie w stanie tego dokonać. Wyrzucił z siebie całe zło, będąc pewnym, że tylko ten stan pozwoli mu na dalsze doskonalenie swojej czystości. Nie był jednak świadomy, że wszelkie niegodziwości nie pozostaną bez świadomości. Te z kolei połączyły się w jedność, z której zrodził się Tatamet, siedmiogłowy smok będący przeciwnością Anu, nazwany później pierwszym, pierwotnym złym.
Między oboma bytami rozgorzała walka, która trwała milenia. Anu i Tatamet ścierali się ze sobą bez przerwy, jednak żaden z nich nigdy nie zdobył przewagi, by rządzić perłą. Byli sobie równi i żaden z nich nigdy nie przejął kontroli nad drugim. A im dłużej walczyli, tym częściej uchodziła z nich życiodajna energia. Będąc na skraju wytrzymałości, oba byty postanowiły rzucić się na siebie i ostatkami sił wywołali ogromny wybuch, który ich unicestwił i rozerwał ich ciała na wiele części. W epicentrum ostatecznego starcia powstało pandemonium stanowiące bliznę brutalnych narodzin wszechświata. W jego centrum znajduje się serce stworzenia, ogromny kamień inny niż wszystkie pozostałe.
To oko Anu, kamień świata. Stanowi fundamenty miejsc i czasu, rzeczywistości i nieskończonych możliwości. Z ciał Anu i Tatameta powstały krainy wysokich niebios, gdzie urzędują aniołowie z Radą Angiris na czele oraz płonące piekła, świat demonów kierowanych przez ciągle walczących ze sobą pierwotnych złych.
Kręgosłup Anu, który wystrzelił w pierwotną ciemność, ostygł i przez niezliczone wieki uformował kryształowy łuk, wokół których powstały pozostałe zręby wysokich niebios. Pozostała niematerialna cząstka Anu zaczęła rezonować w łuku, rozpoczynając proces narodzin aniołów, istot stworzonych ze światła i dźwięku, które ucieleśniają aspekty jego cnót. Najpierw zrodzili się archaniołowie, którzy stworzyli wspólnie Radę Angiris. Reprezentowali kolejno następujące aspekty cnót: Imperius odwagę, Tyrael sprawiedliwość, Auriel nadzieję, Itherael los i Maltael mądrość. Jeśli zaś chodzi o Atatameta, jego poczerniała, tląca się jeszcze skorupa spłynęła w niższy mrok rzeczywistości, tworząc płonące piekła. Z jego 7 odciętych głów narodziło się 7 istot, w których 3 były znacznie silniejsze niż pozostali. Wszystkich razem nazwano pierwotnymi złymi, zaś 3 najsilniejszych najwyższymi złymi. Byli nimi Diablo, Mefisto, Baal, Andariel, Duriel, Azmodan i Belial. Każdy z nich reprezentuje inny aspekt. Diablo jest panem grozy, Mefisto jest panem nienawiści, Baal panem zniszczenia, Duriel panem bólu i tu, w cudzysłowie, bliźniakiem Andariel, pani cierpienia. Belial to pan kłamstw, zaś Azmodan pan grzechu.
Z czasem, gdy anioły i demony spotkały się w Pandemonium, rozpoczęło się wydarzenie zwane odwiecznym konfliktem. Istoty z obu krain kontynuowały walkę między sobą o próbę kontroli nad kamieniem świata, dzięki któremu mogliby przejąć inicjatywę i zniszczyć przeciwnika. Przez milenia kamień trafiał pod władanie albo jednej, albo drugiej frakcji. Jednak żadna z nich nie potrafiła wykorzystać jego mocy na zdobycie realnej przewagi. W nieokreślonym czasie Tyrael zlecił budowę fortecy Pandemonium. Będąc pod kontrolą zarówno aniołów, jak i demonów, czuje się obecność obu rodzajów istot. I być może taki stan istniałby do dziś, gdyby nie pojmanie Inariusa przez córkę Mefista, Lilith. Inarius, podobnie jak pozostali członkowie Rady Angiris, był archaniołem, ale nie zasiadał w niej. Był doradcą Tyraela i wielokrotnie próbował go przekonać do zakończenia bezsensownej wojny, a gdy trafił do niewoli, mógł w końcu zrealizować swój plan z demonem, który w podobny sposób myślał o odwiecznym konflikcie. Ale o tym wątku poświęcimy drugi film, w którym poznasz szczegóły powstania sanktuarium, narodzin pierwszych Nefalemów oraz dlaczego Inarius i Lilith tak bardzo się nienawidzą. Mam nadzieję, że pierwsza część podoba się Tobie. Jeśli tak, zostaw proszę komentarz, łapkę w górę i dzwoneczek, aby nie umknęły Ci kolejne filmy na tym kanale. A jeśli uważasz, że warto mnie wesprzeć, zachęcam do postawienia mi wirtualnej kawy. Link do wsparcia znajduje się teraz w prawym górnym rogu ekranu i w opisie do tego filmu. Tymczasem żegnamy się z Tobą. Materiał serwowali Siomer z portalu blissplanet.pl.
I Aga.